Cześć kochani, witam Was ósmego marca. Jak wszyscy wiemy, mamy dzisiaj Dzień Kobiet, więc z tego miejsca chciałbym wszystkim paniom złożyć najszczersze życzenia. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo miłości, szczęścia i aby Wam się wiodło w życiu. A co dzisiaj działamy? Najpierw posegregujemy sobie wczorajszy urobek, a później zabierzemy się za coś takiego. Pierwszy raz będę rozbierał, nie wiem jak do tego podejść, więc po prostu przetnę w pół, zobaczymy co będzie w środku. A ja biorę się za segregację. I tak, wstępną segregację mamy już za sobą. Co było czyste, trafiło do wiaderek. Zostały nam wkładki. To odłożymy sobie na później. Tu mamy do rozcięcia trochę miedzi, będzie trochę mosiądzu. Ale to trzeba rozciąć, posegregować też na później. Tu mamy kawałek nierdzewki. To będzie proste do wyciągnięcia. Wystarczy podważyć tutaj śrubokrętem. Nierdzewka wychodzi, plastik do odcięcia, czysty mosiądz żółty. Niestety nie wszystko, co wygląda na mosiądz, jest mosiądzem. Łapię do stali. Z klamką też będzie prosta robota. Musimy dopasować sobie impulsik do tej śrubeczki i odkręcamy. Reszta powinna wyjść. Piękny, czysty mosiądz i stal. Tu będzie miedziuszka, to też do rozbicia na później. I mamy wstępnie posegregowane. Biorę się za cięcie tamtego ustrojstwa.
No i co nam wyszło? Bardzo fajna miedziuszka. Oddłubię ten plastyk i spróbuję wyciągnąć miedź. Resztę chciałem wyrzucić do złomu, ale co się okazuje, że te śruby też są mosiężne, miedziane. Wydobędę je najprostszym sposobem dla mnie. Użyję młotka. Tu jeszcze był kawałek z nierdzewki. Rozbiję, pokażę Wam. Rozbiórkę mam już za sobą. Ku mojemu zdziwieniu w środku jeszcze była miedziana blaszka. Dość ciężka. Na dowód magnes neodymowy. Miedziuszka. Fajna. Cały urobek. Do wiaderka.
Do soboty. Złom stalowy, kawałek nierdzewki i dwie nakrętki. Jeszcze może się do czegoś przydadzą. Reszta trafia do skrzyneczki na później. Jak ja to mówię, jeśli coś się wydarzy, to na pewno Wam pokażę. Mam chwilę czasu, więc biorę się za czyszczenie kluczy wielofunkcyjnych. Będę potrzebował szczotki zwykłej i szczotki drucianej. Fajna by była wełna stalowa, ale niestety obecnie nie mam. Skończyła się. Użyję zwykłej szczotki do zmywania stalowej. Klucze bardzo fajne, trafią na warsztat. dziesięć, dwanaście, trzynaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. Przydadzą się na pewno. Pokażę Wam tylko efekt końcowy. No i mamy efekt końcowy. Ja jestem mega zadowolony, jak na klucze, które miały trafić do huty. Efekt, no dla mnie super. Rozmiary klucza bardzo fajne, przydatne, najczęściej używane. Naprawdę jestem mega zadowolony. To jest coś, co ja bardzo lubię. Reszta czeka na swoją kolej, ale spokojnie zrobię sobie wszystko. No, oglądaj ta, zobaczymy, co się wydarzy. No i tak, kto wytrwał ze mną do końca, ma okazję zobaczyć, co udało się przewieźć dzisiaj. A mianowicie mamy silnik niemalże bliźniaczy do tego, co był poprzednio. Będzie miedziuszka, będzie sponsor odcinka. Fajnie. Wiadomo, troszkę mosiądzu. I kolejny. Mi się wydaje, że to jest od rozrusznika jakiegoś. Także będzie miedziuszka. Tu też pamiętam już. A gwoździem programu jest ta oto siekiera. Kurwa, kawał byka. No pierwszy raz taką znalazłem. Prawie pięć kilo. Zobaczcie sami. Jest kloc, co? No oprócz tej wiadomo. Więcej sikier. Tu coś do rozłupania. Będzie mosiądz. Będzie sreberko. Miedziuszki troszkę w tym. No i pierdoły takie, co ja zbieram. Przecinak też się przyda. Ramy. Śrubokręt i motyka.
Także tym miłym akcentem dla mnie będę kończył. Jeżeli komuś się podobało, może zostawić łapkę, subskrypcja bardzo mile widziana. I do następnego. Trzymajcie się.